Dzień dobry, witajcie na kanale Samochody Graczyka. Dzisiaj będzie waga ciężka, będzie jelcz, będzie naczepa i będzie coś, co kryje się w tamtym garażu. Ale wy już to widzieliście na miniaturce, więc bez sensu takie tajemnice. Zapraszam. Pomóż, no nie trzymaj, nie trzymajmy ludzi w niepewności. Chodźmy tutaj, otworzymy. Oto jest B R D M dwa, samochód pancerny Ludowego Wojska Polskiego, a także Wojska Polskiego w trzeciej R P. Radziecka konstrukcja, ciężki, pływający, obrzydliwy stwór. Samochodzik stoi sobie tu już dosyć długo i pojawił się pewien problem. Nie ma powietrza w kole, ale my jesteśmy na to przygotowani. Będziemy teraz pompować koło w B R D M-ie. Trzeba chyba jelonka odpalić.
No.
I nie chodzi, nie chodzi sobie.
Coś tam się pompuje.
Plan jest prosty i nieskomplikowany. Musimy uruchomić transporter opancerzony po tym, jak stoi już, myślę, że kilka lat nieuruchamiany w tym garażu i wjechać nim na naczepę. Musimy wjechać samochodem o własnych siłach, <laughs> ponieważ ja w naczepie nie mam wciągary, więc nie ma jak zapakować blisko siedmiotonowego transportera w inny sposób niż wjazd. Ale musicie przyznać, że będzie to bardzo klimatyczny i fajny widok. Taki B R D M-ik na zrębie ciągnięty przez Jelcza. Udało się bardzo szybko i sprawnie napompować kółeczko w B R D M-ie dzięki Jelczowi. Teraz musimy tylko Jelcza przestawić chyba.
Ja wiesz co, bo nie wiem, czy nie będziemy psikać jeszcze w przewody. Paliwowe coś, wiesz, tak. No nie wiem jeszcze tego.
Przewody paliwowe.
No wziąłem dmuchawkę, jest wąż.
Czyli na razie zostawiamy, tak?
Ja myślę, że tak.
No.
Do którego było? W lewy?
Tak.
O, jaki jest.
No ponad, no około piętnaście.
No czyste to to nie jest.
dziesięć nie. No ale tak.
Star-, starą syreną czuć.
Ale w zbiorniku nie jest tak bardzo zasypiony.
Ale piękny wskaźnik poziomu paliwa.
No.
E, fachowy lejek.
Zróbmy sobie schody chyba, wiesz?
Z akumulatorów?
No.
No.
Cholercia, nie mamy zapów najlepszych na świecie.
No niestety. To może być twoja reklama.
Tak. To się wytnie.
Nie.
<laughs> Wiem.
Dawaj.
No lej.
No we dwóch.
To we dwóch.
No to ciężkie jest.
Nie.
No jak nie?
Ucieknie, wiesz trochę.
Ale tak nie cieknie. O. Tak jest super.
Starczy to jest uwiąd.
Napisane jest w instrukcji, że po szosie dwadzieścia siedem litrów pali. I co, i co?
pięćdziesiąt.
Jak ty to dostrzegłeś na tym bagnecie? Przecież tu nic nie widać.
No tu napisane jest pięćdziesiąt, no.
Jest napisane, ale poczekaj, trzeba wytrzeć. czterdzieści, jest pięćdziesiąt, a zaraz jeszcze raz sprawdzamy, bo
Co myślisz, że przybyło?
chyba tak. O. I mamy trzydzieści litrów.
Co, no trzeba baterię chyba zainstalować.
Tutaj jest silniczek tego wspaniałego urządzenia. Gazowski motor gaz czterdzieści jeden V osiem. Benzynowa, pięć i pół litra.
Żeby go nie porysować.
Całe sto czterdzieści koni mechanicznych. Masz światełko, bo tam ci się przyda. Z racji tego, że ten samochód jest amfibią, to nie ma żadnych drzwi.
Uch, zarysowałeś.
Zarysowany już.
A nie szpachlowany, to się nic nie stanie. Nie ma żadnych drzwi, są tylko włazy w dachu, przez które załoga się dostaje do środka, a także serwis.
O, właśnie pojawia się
Kurde, tu jest w ogóle gdzieś lampka, ale to i tak nie zaświeci.
Walery z akumulatorami.
A.
W ogóle nie wiem, jak to się stało, że my w tak mroźny poranek przyjechaliśmy po ten samochód, skoro on był kupiony już w czerwcu. Jak do tego doszło?
Jak do tego doszło, nie wiem.
W celu lepszej oglądalności, w celu lepszej oglądalności powinieneś sobie dolić czymś w rękę teraz, nie?
Co?
Ała! <laughs> Job twoją mać!
Kurwa! Ale nie bluźnić, ale nie bluźnić.
Ale wiesz, Walu, co oznacza skrót B R D M?
Tak.
Weź, jak to się mówi po, po sowieckiemu, no.
B R D M po sowieckiemu. Боев... Боевая разведывательная, э, Б, боевая бронированная разведывательная, Д, не десантная, а диви, э, nie диверс, Boże. W głowie mi się teraz to słowo kręci. Poczekaj, muszę przypomnieć.
To jak to było z tymi minusami?
A ja wiem.
No weź, dawaj, Walu, bo zepsujesz wszystko.
Kurwa, minusy do minusów, plusy do plusów.
No nie, no plus do minusa.
Plus do minusa.
To musisz tak, bo tu jest minus do plusa.
Hmm, czyli...
Na dwadzieścia cztery.
A, to jest tu, dobra.
Ale jest szansa, że tak czy siak to tego B R D M-a odpalimy.
Ale tej, gaśnicyśmy nie wzięli.
Co nie wzięli?
Ale jest w środku gaśnica.
Ale taka jakaś radziecka bardziej.
No, ale jest klimatyczna.
Pytanie, czy jest sprawna. Może nie będzie okazji, żeby się przekonać.
Wiesz, jakbyśmy tak gasili B R D M-a taką starą gaśnicą, wszystko w retro stylu. Super.
To najpierw trzeba masę włączyć. Ale chyba nic się nie stanie.
To nie jest skomplikowane, kurwa.
O!
No, dobrze jest.
Żyje. Dobra, tylko...
A ten plafon w środku, w silniku?
Yy, tylko jak on się tu załącza? On jest na pewno od... Jest włączony zewnętrznie. I na pewno jest włączony gdzieś może... Nie.
Jest.
Hehe.
Jest jakieś, nawet nie takie bagienne.
Nie, no widać, że to doinwestowany wóz jest.
Zielone boryszko. Dobra, a to ucho to co to jest?
Śrubokręt i może ode...
Patrz to.
Co?
Co to jest za ucho?
To jest od zlewania spustu wody.
Chciałem Amphicara albo Schwimmwagena, a Graczyk kupił B R D M-a.
Pierdalaj, pierdol się, pierdol się od B R D M-a, piękny jest, kurwa. Zajebisty.
Ja chciałem Skota zawsze.
O kurwa.
No ale skot nie pływa.
Wiesz co?
Skot też pływa, no jak nie pływa?
Dawaj ten... Yy...
Pływa skot?
No pewnie.
Dawaj powietrze.
Nie wiem. Luas, yy, dawaj powietrze.
Nie mogę, kameruję, no.
Luas yy, pływa, ale wolno.
Moment. Opowiadaj i kameruj. Posłucham zbiornika.
Otwórz zbiornik. Yy, lewy.
Już tak niespecjalnie chyba.
Или może tamten. A pisze prawy, lewy, no to lewym wziąłem.
A przekręć kranik i wtedy dmuchaj.
A poczekaj.
Może kranik jest nie na ten.
Czekaj. Teraz.
No, teraz.
Nie za specjalnie jakoś.
Podobnie, nie?
A już powietrza nie ma.
No. Może być, że stary już się jelcz się skończył.
Jelcz się skończył, no. Trzeba odpalić Jelczyka, niech pochodzi.
Sytuacja się lekko komplikuje, gdyż naliliśmy większość benzynki do lewego zbiornika, który chyba jest całkiem mocno zapchany. Prawy zbiornik jest jeszcze w gorszym stanie, ale słychać, że pompa chce pobierać paliwo z niego. Oprócz niedrożności zbiornika paliwa wychodzi na to, że mamy jeszcze jeden problem, którym jest zastana pompa paliwa. Tak podejrzewamy, że albo membrana, albo zaworki są zblokowane i pompka w ogóle nie chce współpracować. Psikniemy zmywaczem prosto do gaźnika, w gardziel i zobaczymy, czy ta V osiem ożyje.
Chyba ktoś tak już go... Chyba już ktoś go tak palił, bo tu opaska była luźna.
Tak.
<laughs>
Dobra, trzymaj to, to, zabieraj to stąd.
Walu?
Tak?
Yy, siedzisz za kierownicą?
Tak jest.
Po lewej stronie przy lampce masz czerwony plafon. Ten przełącznik przy czerwonym plafonie.
Czekaj.
Lampka tu, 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 na tu.
No.
Zgaś światła.
To światło. No tu mam plafonik włączony.
Widzisz lampkę? Aha, dobra.
Ja włączyłem sobie, o.
To teraz przełączyłeś taki dzyndzelek obok plafona i się zaczęło otwierać żaluzje z tyłu.
Tak, tak, tak.
To otwórz je. <clears throat> Niech się przewietrza.
No to idzie.
No idzie, idzie, widzisz.
Nie będę miał gdzie siedzieć.
I to się otwiera wszystko, bo się otwiera te nad chłodnicą i te przy silniku.
Nie, te nie.
Te też, przecież widzę, tak.
Tu? To? Nie.
No jak nie?
No nie.
No Mikołaj, no.
A, bo one się podnoszą, a nie uchylają.
Zażeganie.
Weź go podlej najpierw. Poczekaj, ty nic Walu nie rób.
Dobra.
No.
Napsikane. Walu go.
Pięknie chodzi.
Chodzi już, no sam idzie, a tym syfie.
Idzie sam! Idzie sam! Na paliwku!
Bo śmierdzi syfem.
Tak?
Tak. Trzeba skontrolować, czy tu nic nie cieknie, wiesz?
A zasał?
No, <clears throat> na pewno, bo my przestaliśmy psikać i to zaczęło chodzić.
No na pewno.
Na tekstarze.
Na Textarze.
Trzeba zobaczyć, czy pompka teraz coś podaje.
No. To spróbuj teraz jeszcze bez Textara, to on tam ja coś psiknąłem, to on sobie wypali i zobaczymy tą pompkę.
Dobra.
Nie, nie, nie męcz, nie męcz.
Tak jak było do przewidzenia, pompa paliwowa w środku zarosła. No i raczej silnik nie będzie chciał pracować.
Raczej nawet nie odpali.
Całe szczęście radzieckie pompy są identyczne. Tam była unifikacja bardzo daleko posunięta. Dół pompy jest inny, góra jest taka sama. No piękne. Może będzie zasysać. Szkoda, że zaworki takie nie są.
Mm.
Ale membrankę wymieniliśmy.
Ale się ruszałem, patrzyłem.
Tylko Graczyk Gapa zapomniał nagrać. Tak wygląda stara. Niestety układ paliwowy daje nam się cały czas w kość. Nie za bardzo chce z nami współpracować. Tego zajrzymy do zbiornika paliwa. Zbiornik jest schowany za pancerną płytą. Ale kocioł. No tylko,
I ich oczom ukazał się las. <laughs>
tylko dostać się to tam nie za bardzo jak jest.
No tu się odpina, on wyjeżdża.
Teoretycznie.
Tutaj są przyłącza metalowe. Tu nic nie ma w tych żółtych już. Pytanie, czy tu wiesz, raz ta pompka, dwa zaworek iglisowy.
Zawór?
Nic z tego nie będzie. Trzeba dać w kanister, odpiąć to i zobaczyć, czy to w ogóle daje się tak zrobić.
Nie sensor kanister, no. Wziąłeś paliwo?
Wziąłem.
Prowizorka matką wynalazków. Mamy wąż paliwowy od pompy do gaźnika z jakiegoś żuka starego, który przykręcimy do pompy paliwa.
Jak się uda oczywiście, bo zanim popsuliśmy ten wąż, to nikt nie sprawdził, czy gwint jest taki sam. I będziemy próbować zasilać się z bańki, z zewnętrznego źródła paliwka.
Zdarzyło się nam to, że pompka niestety powiedziała kaput, a bardziej chyba smok w zbiorniku. Zrobiliśmy taką małą prowizorkę. Przyciągnęliśmy metalowy wężyk, rurkę, a mianowicie rurkę od y, Żukowsk, chyba od Żuka, jeśli się nie mylę, albo Warszawy. Ona pasuje idealnie, trzeba było tylko mocniej dociągnąć. No i zaraz damy tu paliwko na boku i zobaczymy, czy odpali, ale powinien.
No coś było przez chwilę, nie? O, ciągnie, zobacz, zobacz.
Nie wiem. O, no ciągnie, tylko to w tym tempie to nigdy nie zaciągnie. No.
No pompuj. Jakoś tak bardziej zamaszyście? No było przez chwilę.
Było, było. Może postawmy to gdzieś z tyłu i odpalmy no, na to.
Trzeba zalać po prostu. No to też racja, że to się powinno już może uruchomić.
Może niekoniecznie o wydech oparty.
No słuchaj, tu jest osłona.
No tak, tak. Zimno jest, to będzie miał dogrzewacz. Pompka ręczna by się przydała.
Przydałoby się cokolwiek.
No i z kartoniku, poczekaj, zrobimy lejek.
Mało, bo mało, ale bierze.
Nie no, ale to już tak, że, że już widać efekt.
Obserwuj, Tomek, tam przewód.
Tak, tak, tak.
Co?
No napełnia się.
Co?
Wygląda, że się napełnia powoli. No dobra, spróbujmy, no.
No to jest pusty gaźnik.
O, przepraszam bardzo. Dopiero o. Musimy to rozruszać. Może na jałowych jak się da, to odpali, ale on nie pojedzie. Trzeba gaźnik roz, rozbierać cały. O, tu wszystko stoi. Tym. Wszystko jest tak zaśniedziałe. Tragedia. Sam gaźnik brudny nie jest.
No. Ożyło.
Co?
No i co? Co robimy?
Wyjeżdżamy chyba.
Ale już?
A nie?
No wkręci się pod koło to.
No, trzeba zbierać węże.
A.
Przyjadamy do obsługi to.
No dobra, ale to wiesz, obsługiwanie obsługiwaniem. No i chwila prawdy. Czy jest sprzęgło? Niech zgasi i odpali na biegu.
Poczekaj, gaś i odpal na biegu. Wiesz, jak jest wsteczny? Na pewno?
Bo może być sklejone.
Bo może być sklejone, więc on od razu pojedzie, nie?
I wtedy gaś od razu jak ruszy, nie?
No. O.
Oj, trzymało, rozkleiło się.
Dobra, dawaj, dawaj!
Nie, niech jedzie, nie.
Dawaj do tyłu, jedź, jedź!
Niech cały czas tak jedzie.
Cały czas tak trzymaj kurs!
Jak wrażenie?
No dobra, spoko jest. Nawet tak dużo nie pali.
Jakieś szesnaście pompknięć na minutę, tak?
Na wjechanie to ci wystarczy paliwa.
Tak. Kto wjeżdża?
Nie chyba.
Nie, możesz w walu wjechać, tylko reduktor trzeba znaleźć.
A, gaźnik.
Ja już używałem tych wycieraczek, wiem. Tak wygląda nasz profesjonalny układ paliwowy. Ale coś, co powtarzamy wielokrotnie z Mikołajem. Coś, co jest głupie, a działa? Wcale nie jest głupie.
Walu lekko do przodu!
Troszeczkę do przodu.
Pół metra! Dobra!
Hamuję?
Gotowe!
Gaś!
No i się udało, co? Ale głupi to ma zawsze szczęście.
No ja wiem, że taki głupi patent paliwowy dobry.
A pompowałeś, czy ciągnęło samo?
Nie, pompowałem cały czas, bo się flaczało, wiesz, no bo on zamyka iglicę.
Ale on jest wolnobieżny, pr, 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 powoli.
No mówiłem, że to bez gazu wiedzie.
Ja to się zastanawiam, gdzie to... No i co, Graczyk, zadowolony jesteś z operacji?
No, myślałem, że będzie łatwiej, że nie będziemy musieli tak sztukować z paliwem, ale dzięki tobie i Walowi udało się i zapakowaliśmy B R D M-a na lawetę. Mamy kompletnego Jelcza z B R D M-em, ze zrębem, tak jak sobie to wymarzyłem, udało się, więc wspaniały pojazd dołączył do kolekcji samochody Graczyka. Nie jest może w idealnym stanie mechanicznym, bo jest zastany, ale już niedługo w kolejnym materiale wideo zobaczycie, jak jeździ, a może w lato sobie popływamy, ale to jeszcze długa droga. Dziś to wszystko, nara.